Ja wstałam o piątej trzydzieści, żeby pojechać do Poznania dla fabuły, na spontanie. Tak, być może. Jest sobota. Ja tydzień temu o czwartej to szłam spać z koncertu, a teraz o tej godzinie to ja wstawałam. O, ale ładnie nagrałam Wrocław Główny.
Zachodni.
Przyjechaliśmy do Poznania. Chcemy dojechać do rynku. <laughs> Jesteśmy na dworcu zachodnim. Wiecie, ile stąd jest do rynku godzinę, no to coś nie pasuje. Oficjalnie mamy certyfikat rogalowego czeladnika i spełniłam swoje dziecięce marzenie. Jestem taka szczęśliwa. Jesteśmy w Poznaniu. Mamy test y, rogali, które same robiłyśmy.
Gali.
O, zajebiste.
Gitarka.
O, widać, że godzinę temu piekłam, bo świeży. Nie. W Muzeum Rogala Świętomarcińskiego w Poznaniu. I bardzo polecamy. Było cudownie. Ogólnie nie można było tam nagrywać, więc nic nie nagrywałam. Ale było mega fajnie i zgłosiłyśmy się jako...
Dobry, przed chwilą zjadłam.
Mhm. Zgłosiłyśmy się jako pomocnice kucharza i słuchajcie, robiłyśmy rogale. Wiecie, co robiłyśmy? Mm, ciasto rozwałkowywałyśmy.
Certyfikaty są.
Dostałyśmy certyfikaty i ogólnie polecam dla dzieci, dla dorosłych. Zajebiste to było. Warto było. I akurat byliśmy na godzinę jedenastą i o dwunastej były oczywiście koziołki. No i prosto z tego muzeum widać było idealnie koziołki centralnie. Także mega super, bo ja jestem bardzo zadowolona i spełniłam swoje dziecięce marzenie, bo ja zawsze chciałam tam pójść, bo kocham te rogale, ale nigdy nie byłam w Poznaniu, żeby zwiedzać. Mam sobie taką pamiątkową zakładkę do książek i patrzcie na to. Własnoręcznie robione z modeliny. Rogalowe pier- pierniczki.
Rogaliki.
Rogalowe kolczyczki. Jakie śliczne.
Jest telefon, więc się...
<laughs> Nagrywa się.
Słuchajcie, okazało się, że dobrze wysiadłyśmy na Poznań Zachodni, ale wiecie co? Miałyśmy tu być. Jesteśmy w rynku teraz w Poznaniu. Tu miałyśmy być, wiecie gdzie jechałyśmy? Do miejscowości obok. E, ponieważ jak dojadę, e, zamiast dać nam aplikację, e, że jedziemy z dworzec e, zachodni do rynku, owszem, pokazał nam drogę do rynku, <laughs> tylko do innego miasta.
E, dziękujemy, taka była historia.
I słuchajcie, i historia jest taka, że e, gdybyśmy posłuchały się pana, który powiedział nam, na którym przystanku wysiąść, bylibyśmy w centralnym rynku, ale nie, bo jak dojadę, przecież jest lepsze. I skapnęłam się dopiero, jak wyjeżdżałyśmy z miasta, że coś jest nie tak.
Ale na szczęście.
Ale, ale na szczęście, słuchajcie, na szczęście w ostatniej chwili cały autobus miał z nas bekę, ci co jechali na tą wieś. <laughs> Oni w ogóle, że oni też mają rynek, nie? Więc wiecie, no super, tylko ja chciałam do Poznania, a nie do Swarzędzi czy Swarzędu. E, okazało się, że mamy autobus powrotny i dosłownie dziesiąta pięćdziesiąt osiem byliśmy w muzeum, a o jedenastej zaczynał się pokaz.
Czyli głupi zawsze ma szczęście.
Głupie ma szczęście, bo ogólnie rezerwacje się robi, a my mieliśmy szczęście, bo były dwa wolne miejsca. Ale dzisiaj ogólnie stwierdziłam, że yy, kocham, pierwszy raz w życiu stwierdziłam, że kocham Wrocław, bo się wkurzyłam na ten Poznań, jak się zgubiłyśmy. Znaczy zgubiłyśmy, no jak źle i dojechałyśmy, nie? Obiadku idziemy teraz do yy, Muzeum Ubioru. Ogólnie powiem wam, w sumie Aneta to zauważyła, że będąc w tamtym muzeum, yy, to ogólnie, wiecie, tworzysz yy, rogaliki. Ogólnie jest cała historia Poznania, rogali i tak dalej. I my <laughs> stwierdziliśmy, że nasze wewnętrzne dziecko, w ogóle idziemy w dobrą stronę, <laughs> że y, nasze wewnętrzne dziecko też się zgłosi do robienia tych rogalików, bo y, kucharz, no kucharz, piekarz się spytał, y, kto jest chętny, no to my!
No nie wiem, <laughs> czekaj, mówię, to sprawdzę. No i oczywiście my, why not?
Ja dostałam różowy fartuszek jako jedyna. Y, I ogólnie, a ogólnie dzieci nie dostały fartuszków, ale my dostałyśmy fartuszki, e, oprócz czapek i jeszcze taka jedna dziewczynka, no młodsza od nas, bo to była dziewczynka, ale no jednak starsza od tych dzieci.
W drugą stronę idziemy.
No i słuchajcie, gdybyśmy się nie zgłosiły, to tak naprawdę nie robiłybyśmy tych rogalików, no bo to no dorośli nie robili tych rogalików, no. No ale że my, my ani dzieci, ani dorosłe.
A my co robiłyśmy?
<laughs> Co my?
No powiedz, powiedz, co robiłyśmy.
A, my wałkowałyśmy ciasto, to chyba mówiłam wcześniej. Nie mamy nagrania, bo nie można tam było nagrywać, ale wszyscy nam kibicowali i w ogóle było mega fajnie. Idziemy do Muzeum Ubioru. Mamy półtorej godziny, ale to gdzieś niby minuta jest stąd, bo byliśmy teraz w manekinie. I pomimo, słuchajcie, tego, że żeśmy... No ja się wkurzyłam na początku. Super, Aneta poszła. Pomimo tego, że się wkurzyłam na początku, jak żeśmy wyjeżdżały z Poznania, że jedziemy w ogóle w złym kierunku. Co znalazłyśmy?
No my się nie zgubiłyśmy, tylko ty gadasz i ja się...
A nie mówię o tym. To jest mimo wszystko fajnie, była adrenalina. Poznań miasto doznań. Ryneczek fajny.
Mam e, rogale świętomarcińskie i zapłaciłam za dwa dwadzieścia trzy złote, ale wydaje mi się być mega duże. I właśnie sobie przypomniałam, bo opowiadam Anecie e, o tym, że kiedyś nagrałam test rogali świętomarcińskich w Wałbrzychu. Ale to nie było jakieś random, w sensie to były randomowe rogale. Takie wiesz, Lidl i osiedlowe piekarnie w Wałbrzychu.
A ty też trochę są. A dobra, to te mają certyfikat, dobra, dobra.
Nie no, nie wiesz, w Biedronce też niby był <laughs> certyfikat. Ale dobre było. Ja najbardziej, jeśli chodzi o marketowe, to lubię z Biedronki. Z Lidla był też spoko, ale tam z dużo rodzynek było. No zobaczymy, jak te będą smakować. Teraz sobie spacerkiem na Ostrów Tumski. Słuchajcie, to już drugi czy trzeci samolot dzisiaj, który widzę. No, tak blisko. Nie, tamten był bliżej generalnie. Tamten tak nad nami leciał, a ten leci tak, tak obok nas. Pięknie. Ale wiesz, że samoloty oznaczają coś tam z miłością? Ktoś mnie kocha.